Hej, jaką ocenę dostałeś w szkole? No szósteczkę dostałem. Stary brachu, teraz jeją. A tak chcesz się bawić? Blok. Zamiana. Hej, synciu, może chciałabyś krem do opalania? Nie, idę do wody się kąpać. Dobrze, to ja już się tam posmaruję.
A few moments later.
Mamo, bo głowa mi się pali, to mogę jednak ten krem do opalania. Cześć dzieci, szkoła nam się pali, w związku z czym będziemy mieć ewakuację. Jak widać, ogień niedługo do nas dotrze. Prosimy bez paniki. No i prosimy się ewakuować. Em, jakby co, to szkoła nam się pali. No, w związku z czym będziemy mieć ewakuację. No, w związku z czym szkoła nam się pali, w związku z czym będziemy mieć ewakuację.
老天保佑，金山银山前路有。老天教说别管江湖龙虎斗。